Wyobraźcie sobie, że ktoś was zapyta, gdzie stoi najwyższy pomnik Chrystusa na świecie. Pewnie, tak jak my jeszcze kilka dni temu, bez wahania odpowiedzielibyście, no przecież w Rio de Janeiro. Tyle, że to już dziś nie jest prawda. Pomnik Chrystusa Odkupiciela w Rio jest co prawda ikoną, ale w rankingu najwyższych figur Chrystusa zajmuje obecnie dopiero czwarte miejsce. I to prowadzi nas do tego filmu oraz miejsca, w którym właśnie nagrywamy. Do polskiego miasta Świebodzin, gdzie w roku dwa tysiące dziesiątym powstał ten pomnik, oficjalnie nazwany Pomnik Chrystusa Króla, o wysokości trzydziestu sześciu metrów, a z koroną i postumentem nawet ponad pięćdziesiąt dwa metry. W porównaniu z figurą w Rio ta, choć głównie dzięki koronie na głowie Jezusa, była najwyższą statuą Pana Jezusa Chrystusa aż do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, kiedy wyprzedził ją pomnik Cristo Protetor w brazylijskim Encantado o wysokości czterdziestu trzech i pół metra, a następnie w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym jeszcze wyższa figura Patung Jezus Chrystus w indonezyjskim Bukit Sibea Bea o wysokości sześćdziesięciu jeden metrów. Dziś polskiemu pomnikowi Chrystusa należy się trzecie miejsce, ale wciąż jest to imponująca budowla, która zdecydowanie zasługuje na uwagę. Po przyjeździe na parking pod pomnikiem czeka Was jeszcze około czterystu metrów spaceru, ale to nic trudnego. Polecamy wybrać ścieżkę po prawej stronie od parkingu, gdzie przedstawione są najważniejsze wydarzenia z życia Jezusa, a następnie płynnie przejść do drogi krzyżowej, przy której można zatrzymać się przy poszczególnych stacjach i rozważać ostatnie chwile życia Chrystusa, od Jego skazania aż po ukrzyżowanie i zmartwychwstanie. Każda stacja jest wzbogacona o sceny i opisy, które przybliżają sens tych wydarzeń i pozwalają odwiedzającym przeżyć tę duchową drogę pod monumentalnym pomnikiem Chrystusa Króla.